Dzień dobry. Pewnie wielu z Was zdążyło się przyzwyczaić, że kiedykolwiek odpalacie swoje media społecznościowe, czy jest to Twitter, czy Instagram, czy teraz TikTok albo cokolwiek innego, to często te media społecznościowe są zalane apelami ze strony piłkarzy, którzy proszą ludzi, by pozostali w domach, by nie narażali swoich bliskich w trakcie właśnie pandemii. Natomiast zdarzyło się kilka w piłce niechlubnych wyjątków, czyli piłkarzy, którzy naruszyli pewne zasady, naruszyli pewne normy i zdarzyło się także kilka przypadków zawodników, którzy zachowali się być może nawet zgodnie z prawem, być może nawet w porządku w stosunku do swoich bliskich, natomiast też spadła na nich krytyka właśnie w trakcie tego okresu kwarantanny. O kim mówię? No właśnie, o tych zawodnikach jest ten odcinek. Kiedy pierwszy raz dowiedziałem się o tej historii, od razu odpaliłem Google Maps i sprawdziłem, jaka odległość dzieli Vigo, czyli Galicję, czyli północno-zachodnią Hiszpanię, od Danii. 3000 km, prawie 30 godzin w samochodzie. Na taką wyprawę zdecydował się spędzający kwarantannę jedynie ze swoją siostrą Pione Sisto, zawodnik Celty Vigo. Takie zalecenia oczywiście dostali wszyscy zagraniczni piłkarze w Celcie. Jeśli już zostajecie w Hiszpanii, to po prostu zostańcie w swoich domach. Jeśli już zostajecie, to nie opuszczacie kraju w najbliższym czasie. Na to musiał zaakceptować m.in. reprezentant Rosji Fedor Smołow, natomiast Pione Sisto do pewnego momentu to zaakceptował, aż w końcu zdecydował się na taką nieprawdopodobną wręcz wyprawę właśnie z Galicji do Danii. Jak to wyglądało? Władze Celty w osobie pana dyrektora sportowego Felipe Miñambresa próbowały skontaktować się ze skrzydłowym, on nie odbierał telefonów, w końcu ktoś podjechał pod jego dom, okazało się, że wszystko jest zamknięte na cztery spusty i Pione nie ma. Pione w końcu skontaktował się z klubem i poinformował, że znajduje się w swojej ojczyźnie, że wybrał się na taką właśnie wyprawę. Co się okazuje, że oczywiście wewnątrz klubu zostanie rozpoczęte takie postępowanie w sprawie właśnie Pione Sisto. Na to pewnie trzeba będzie jeszcze poczekać i z pewnością spadnie na tego piłkarza bardzo surowa kara. Już teraz w hiszpańskich mediach pojawiają się takie przecieki, że te najważniejsze postaci w szatni Celty Vigo domagają się, aby Pione Sisto został ukarany. Można podejrzewać, że chodzi tutaj o kogoś takiego na przykład jak Iago Aspas, który ostatnio opowiadał, że Sisto to jest taki chłopak, który jednak żyje bardzo mocno w swoim świecie, że gdyby mógł, że robi wszystko odwrotnie, że gdyby mógł, to pewnie nawet kierownicę przestawiłby na inne miejsce. Sisto jest generalnie dość dziwnym człowiekiem. Pojawiały się też takie informacje o tym, że na przykład wstaje bardzo wcześnie rano i spaceruje sobie po Vigo. Ludzi, którzy oczywiście śledzą Celtę, bardzo takie obrazki dziwią, no ale Pione Sisto, jeszcze taka ciekawostka, to piłkarz, który w pewnym momencie poprzedniego sezonu zdecydował się na restrykcyjną, ale przy tym absurdalną dietę. Przez 21 dni jadł wyłącznie owoce, aż uznał, że jeśli potrwa to jeszcze chwilkę, to po prostu oszaleje. Więc no jeśli ktoś mógł zdecydować się na tak szalony pomysł, porwać się na coś takiego jak wyprawa samochodem z siostrą z Galicji do Danii, to musiał być to Pione Sisto. Natomiast jest to zachowanie, żeby było jasne, skrajnie nieodpowiedzialne. Można się z tego śmiać, ponieważ jest to skrajnie groteskowe, natomiast naprawdę popis nieodpowiedzialności dał tutaj po prostu Reprezentant Danii i będzie mu to długo wypominane. Kolejnym piłkarzem, na którego także spadła olbrzymia krytyka, zwłaszcza w tym początkowym fragmencie kwarantanny, ale jak się później okazało, być może była to krytyka nie do końca zasłużona, był Gonzalo Higuain, który w przeciwieństwie na przykład do Wojtka Szczęsnego zdecydował się na powrót do ojczyzny, zdecydował się na powrót do Argentyny przez Francję, a później Hiszpanię. Musiał tak zorganizować tę swoją podróż, że musiała ona zawierać dwie przesiadki Gonzalo Higuain, ponieważ wtedy nie było takiej możliwości, żeby poleciał bezpośrednio z Włoch do Argentyny. Oczywiście w Argentynie spadła spora krytyka na tego piłkarza, który zdaniem pewnie wielu jego rodaków mógł zarażać właśnie ludzi w Argentynie po powrocie z Włoch, tym bardziej, że jak się okazało, Rugani, Matuidi i Dybala złapali wirusa, ale Gonzalo Higuain, kiedy stawił się już na lotnisku w Turynie, przedstawił tym strażnikom wyniki swojego testu na obecność koronawirusa. Okazało się, że nic takiego u niego nie wykryto i dostał zgodę, żeby wrócić do Argentyny. Później bronił go w mediach społecznościowych także jego brat, który opowiedział historię matki Gonzalo Higuaina, która od 2016 roku zmaga się z bardzo poważną chorobą i w tych trudnych chwilach Gonzalo po prostu chciał być z matką, więc wydaje mi się, że akurat tutaj decyzję tego piłkarza można zrozumieć, aczkolwiek można z drugiej strony też pochwalać ludzi, którzy w tym ostatnim czasie decydowali się na jakieś podróże. No, po prostu zdecydował się na taki gest Gonzalo Higuain i jest to rzecz jasna sytuacja kompletnie nieporównywalna do tej w przypadku Pione Sisto. Pione Sisto traktujemy rzecz jasna jako ciekawostkę, nie mówimy tutaj o piłkarzu jakoś szczególnie elitarnym, topowym. Niedawno pytała o niego Aston Villa, natomiast on uznał, że woli zostać w Vigo. Natomiast jeśli chodzi o tych zawodników występujących w klubach na najwyższym poziomie, to tym piłkarzem, który najbardziej złamał zasady, był właśnie ten pan, który teraz słucha tego odcinka, czyli Luka Jovic, który naruszył wszelkie możliwe zasady kwarantanny i wydaje mi się, że reakcja opinii publicznej, władz także państwowych w Serbii przeraziła nawet samego zainteresowanego. To znaczy chyba nawet sam Luka Jovic nie spodziewał się, co zrobił, jak źle postąpił i że po prostu nie powinien naruszać zasad kwarantanny w taki sposób. A co takiego zrobił Luka Jovic, jeśli nie znacie tej sprawy? Przeszedł dwa testy na obecność wirusa, oba dały wynik negatywny, więc uznał, że zawija się do Serbii. W Serbii natomiast pojawiły się informacje, że też narusza kolejne zasady kwarantanny i wychodzi z domu, że niekoniecznie akceptuje to, co zostało narzucone z góry. On później tłumaczył się m.in. w taki sposób, że on tych zasad po prostu nie znał. Natomiast było to tłumaczenie jednak dość pokrętne, ponieważ obywatele Serbii wracający do kraju właśnie w ostatnich tygodniach, a takich osób były absolutnie tysiące, musiały podpisać pewien dokument, a w tym dokumencie znajdowały się właśnie zasady, które ci obywatele powinni akceptować zasady, których oni powinni absolutnie przestrzegać, więc po prostu Luka Jovic prawdopodobnie dostał jakiś papier, machnął parafkę i tyle. I nic sobie z tego nie robił. Skrytykował go m.in. prezydent Serbii Aleksandar Vučić, który stwierdził, że jeśli Luka opuści dom, to zostanie aresztowany, bo życie obywateli jest ważniejsze od jego milionów, a wcześniej m.in. narzekała także pani Ana Brnabić, która stwierdziła, że piłkarze zarabiają miliony za granicą, to są zawsze takie populistyczne hasła trafiające na taki grząski grunt, a ignorują zasady w Serbii, trzeba się tym zająć. Oberwało się także Luce Joviczowi od Nebojszy Stefanowicza, czyli ministra spraw wewnętrznych. Od razu też wypytano wiele osób, które znają Lukę Jovicza, wiele autorytetów piłkarskich w Serbii, co sądzą na temat tego piłkarza. Przypominano m.in. słowa Ljubiszy Tumbakowicza, który jakiś czas temu przyznał, a to jest selekcjoner, któremu nie jest po drodze z Luką Jovicem, że największym problemem Jovicza jest Jovic, no i wydaje się, że w tej sytuacji znów znalazło to właśnie potwierdzenie. A ojciec napastnika Realu Madryt, Milan Jovic, przyznał, że jeśli jego syn jest winny, to jak najbardziej powinno się go aresztować, ale tylko wtedy, jeśli będzie winny, tylko wtedy, jeśli uda się faktycznie uzasadnić, że on ten swój dom opuszcza, ponieważ wiele zdjęć, które wypłynęły w serbskich mediach, to były fotografie zrobione już jakiś czas temu, zdaniem pana Milana Jovicza. W każdym razie Luka zreflektował się, przeprosił za wszystko i nagrał taki właśnie apel w swoich mediach społecznościowych, prosząc swoich rodaków, prosząc Serbów, by ci nie opuszczali domów. Lepiej późno niż wcale, ale wydaje mi się, że ta spirala problemów, w jaką wpadł Luka Jovic w ostatnich kilku miesiącach, po prostu mocno odbija się na tym piłkarzu. On jakiś czas temu, tak w ramach ciekawostki, powiedział w jednym z wywiadów, że ma nawet problem z zaśnięciem, ponieważ to wszystko, to, że nie strzela goli, to, że nie może grać w Realu Madryt, że przegrywa rywalizację, że ten sezon praktycznie cały jest stracony w jego wykonaniu, po prostu wpływa na jego głowę i nie da się od tego zupełnie odciąć. Natomiast kwarantanna i sprawy związane z koronawirusem to jest coś zupełnie innego. No i tutaj Luka Jovic po prostu popełnił kardynalny błąd i wydaje mi się, że żaden topowy piłkarz już na taką pomyłkę po prostu się nie zdecyduje, ponieważ jest to rzecz absolutnie nieakceptowalna. Tutaj powiedzmy skala pewnych zaniechań jest nieco mniejsza, natomiast nie do końca w porządku być może zachował się także Keylor Navas, który przeszedł 14-dniową kwarantannę w Paryżu, który także w swoich mediach społecznościowych, tutaj widzicie taki screen, apelował do ludzi, by byli rozsądni, by nie wychodzili z domu, by po prostu akceptowali to wszystko, co zostało narzucone, po czym zapłacił 200 tysięcy euro za prywatny lot do swojej ojczyzny. No i dzisiaj Keylor Navas siedzi sobie właśnie w ojczyźnie, ponieważ uznał, że ten trudny czas lepiej jednak spędzać z bliskimi. Rzecz jasna, spadła na niego za to spora krytyka. Natomiast jakiś czas temu, kiedy Thiago Silva także zdecydował się na powrót do ojczyzny, do Brazylii, głos zabrała żona stopera PSG, która powiedziała, że sklepy w Paryżu pustoszeją, że coraz trudniej jest zrobić zakupy, a w Brazylii oni mają do dyspozycji m.in. basen.
Czy Keylor Navas w tym hotelu, bo taką informację znalazłem, że obecnie przebywa właśnie w hotelu, ma do dyspozycji basen? Podejrzewam, że tak. Czy powinien opuszczać Francję w takich okolicznościach? Jest to z pewnością wielce ryzykowne, nawet jeśli podobnie jak Gonzalo Higuain przedstawił na lotnisku testy i dały one wynik negatywny, to jednak wydaje mi się, że każdy piłkarz, który teraz zdecydowałby się na opuszczenie swojego domu, mieszkając oczywiście za granicą i powrót do swojego kraju, po prostu zostałby przez nawet władze państwowe jak Luka Jovic bardzo ostro skrytykowany, nawet jeśli trafia na takie świętości jak Keylor Navas. I podobna sytuacja dotknęła zresztą też Neymara. Wielu piłkarzy PSG zdecydowało się na pozostanie w domach w Paryżu, m.in. Ander Herrera, który właśnie ze swojego apartamentu kieruje różnymi akcjami charytatywnymi, o tym też warto poczytać. Natomiast Neymar w swoim stylu wrócił do Brazylii, siedzi sobie z kumplami, gra w siatkówkę plażową i tak dalej, chwali się w tym w mediach społecznościowych, zablokował tak swoją drogą w ramach ciekawostki możliwość komentowania tych zdjęć, bo pewnie zdał sobie sprawę, jakie komentarze tam się pojawią. Natomiast on bronił się w taki sposób, że ci ludzie, którzy pojawiają się na tych zdjęciach i ta cała grupa jego znajomych, to są też ludzie, którzy przylecieli z nim z Paryża i którzy też nie wyściubiają nosa poza ten dom, w którym aktualnie się znajdują, a oni wszyscy mieszkają z Neymarem. Wiecie, jaki jest Neymar. Kiedyś jeden z piłkarzy Barcelony, był to bodaj Javier Mascherano, zwrócił uwagę, że odwiedził pewnego dnia Neymara, kiedy ten mieszkał jeszcze na przedmieściach Barcelony i przeraził się, jak wiele osób znajduje się w jego otoczeniu, ile ludzi mieszka przede wszystkim w jego domu. I Ney żyje tak do dzisiaj. Kiedyś Arsene Wenger <laughs> powiedział, że brazylijscy piłkarze to są takie mini korporacje, to znaczy jeśli ściągasz Brazylijczyka, to istnieje wielkie prawdopodobieństwo, że razem z nim przyleci 20 kolejnych osób, które będą żyły na jego koszt, będą z nim mieszkały. Często te osoby są zatrudniane także przez piłkarzy, na przykład, żeby zajmować się kwestiami wizerunkowymi. No i tak też postępuje Neymar, to znaczy gdzie leci Neymar, tam oczywiście wybiera się także jego świta. I podobna sytuacja zdarzyła się także teraz. Natomiast oczywiście na Neya także spadła bardzo duża krytyka w mediach brazylijskich. To raz, kiedy wybrał się na przykład raz na zakupy do supermarketów Angra dos Reis, ale oprócz tego na tapet wzięły go także katalońskie media, które opisały, że tak naprawdę ta izolacja, w której teraz żyje Neymar, to jest żadna izolacja. No i sprawa najnowsza, Jack Grealish, kolejny piłkarz, któremu, mówiąc wprost, można zarzucić hipokryzję. Kolejny zawodnik, który stara się być wzorem, nagrywa apele, prosi ludzi, by ci zostali w domach, a koniec końców jedzie na imprezę do swojego byłego kumpla klubowego, rozbija Range Rovera i generalnie ma kompletnie gdzieś te wszystkie zasady związane z kwarantanną. Myślę, że ten tytuł, który pojawił się na okładce jednej z angielskich gazet, Brainless, najlepiej podsumowuje Jacka Grealisha. Jest to o tyle przykre, a Grealish nie jest oczywiście jedynym piłkarzem z Premier League, który Naruszył te zasady, bo wcześniej pojawiały się informacje i o Alim, i o Walkerze, i Mahrezie, i tak dalej, i tak dalej. Natomiast teraz najgłośniej jest o Grealishu, a jest to, wracając, o tyle przykre, że już wydawało się, że Jack Grealish wrócił na prostą, że wreszcie zaczął zachowywać się po prostu jak profesjonalny, dorosły, rozsądny piłkarz i że wielka kariera stoi przed nim otworem. Natomiast teraz, widząc, jak ten facet zachowuje się w tak newralgicznych, w tak trudnych okolicznościach, człowiek, który naprawdę powinien być wzorem dla młodych ludzi, no to po prostu można się złapać za głowę. Inni piłkarze też naruszali te zasady związane z kwarantanną, jak między innymi Mason Mount czy Declan Rice, którzy wyszli po prostu sobie prywatnie pokopać ku zdumieniu wielu osób, które pojawiły się na tym samym boisku. Natomiast no, Grealish przy okazji po prostu sobie pojeździł na tyle, że swojego Range Rovera wartego, jak twierdzą angielskie media, 70 tysięcy funtów po prostu mocno naruszył. I jeszcze jedna historia, która w polskich mediach odbiła się być może mniejszym echem, czyli Tim Payne oraz Oliver Sail, piłkarze Wellington Phoenix, zdecydowali się na przejażdżkę takim samochodzikiem golfowym, takim meleksem, na tak zwanym podwójnym gazie. Złapała ich policja, sprawdzono stan trzeźwości, a jako że to wszystko odbywało się w trakcie kwarantanny, no to obaj panowie musieli się tłumaczyć. Payne zamknął potem swoje media społecznościowe, przeprosił wszystkich, przyznał, że czuje się zażenowany po tym, co zrobił, no ale ta sprawa także powiedzmy trafiła na okładki, przynajmniej w tym kraju, w którym obaj piłkarze występują. Obaj też naruszyli zasady kwarantanny, więc na tę czarną listę jak najbardziej trafić mogą, przy czym tutaj podkreślam, tak jak mówiłem we wstępie, nie można traktować wszystkich spraw identycznie. Neymar nie zachował się na pewno tak nieodpowiedzialnie, na przykład jak Pione Sisto, a Gonzalo Higuain, na którego też spadła olbrzymia krytyka, to już zupełnie jest inna kategoria właśnie ze względu na tę chorą mamę, o której wspominałem. Więc tak mniej więcej wygląda ta lista piłkarzy, którym najbardziej oberwało się właśnie w trakcie tej kwarantanny. Zwróćcie uwagę, że w trakcie tej całej pandemii nie zdarzyła się ani jedna historia związana z polskim piłkarzem, który naruszyłby te ogólnie panujące zasady, niezależnie od tego, o jakim kraju mówimy. Czy byłaby to Rosja, Grecja, Francja, Anglia, Włochy, cokolwiek. Wszyscy polscy piłkarze potrafią te zasady uszanować, a oprócz tego często uczestniczą w akcjach charytatywnych, jak Robert Lewandowski, jak Kuba Błaszczykowski. A oprócz tego są też oczywiście piłkarze, którzy regularnie wywołują uśmiech wśród polskich kibiców, jak na przykład Rafał Gikiewicz, który niemal dzień w dzień publikuje swoje zabawy właśnie na Instagramie. Jeśli przychodzą Wam do głowy jeszcze jakieś przykłady piłkarzy, którzy albo naruszyli zasady, jak na przykład Pione Sisto, jak Luka Jovic, albo być może spadła na nich krytyka, czasem nie do końca zasłużona, podkreślam, jak w kontekście Gonzalo Higuaina. Dzielcie się tymi przykładami w komentarzach, opisujcie te historie, a tymczasem bardzo Wam dziękuję za uwagę i pamiętajcie, zostańcie w domach. Ja mogę śmiało to mówić, bo uwierzcie, że jeśli nie muszę, to z domu nie wychodzę.